Tematem dzisiejszej lekcji jest wstawianie obrazów do naszego dokumentu HTML. Jak widzisz, mam tutaj otwarty przykładowy plik obrazy HTML, który znajdziesz pośród plików pobranych z serwera. Mamy tutaj obrazy planet, które pobrałem ze strony NASA. Link do strony znajdziesz w opisie filmu. Jeżeli wykonałaś ćwiczenie z programu PowerPoint, to zapewne kojarzysz ten temat. Więc tak, no możemy obraz wstawić na różne sposoby, więc ja tutaj może pokrótce omówię ten dokument, czyli to, co widzimy, i za chwilę przejdziemy do kodu. A więc możemy wstawić obraz w pełnej rozdzielczości, tak jak tutaj. Po najechaniu kursorem na obraz pojawia nam się tytuł obrazu, jak widzisz. Ziemia, obraz w pełnym rozmiarze. To też za chwilę zobaczymy, jak to zrobić. Możemy ustalić rozmiar obrazu w dokumencie HTML, czyli bez zmniejszania tej grafiki w programie graficznym możemy ją zmniejszyć w dokumencie, zmniejszyć lub zwiększyć, dostosować rozmiar do naszych potrzeb. Tutaj możemy ustawić odległość w pionie lub w poziomie od sąsiadujących elementów w kodzie HTML. Ten obraz może pojawić się jako kontynuacja tekstu w linijce tekstowej. Możemy też umieścić tekst po prawej lub po lewej stronie obrazu. Tutaj mamy przykład takiej tabelki właśnie z obrazów. No i tutaj podobnie tabelka z obrazów, przy czym tutaj tabelka ma czarne tło, więc no już to prezentuje się tak dość ładnie. Dobrze, więc przejdziemy do dokumentu, do edycji dokumentu w programie Brackets. Jest to plik obrazy, masz go tutaj. Może zmniejszę pasek boczny, ukryję pasek boczny i ustawimy sobie te dwa dokumenty, znaczy te dwa okna, okno edytora i okno przeglądarki obok siebie. Dobrze, na wstępie, tutaj na początku w znaczniku body masz argument style, gdzie tutaj definiujemy style, czyli mamy margines, lewy, prawy, rodzaj czcionki. Stylami zajmiemy się w dalszej części lekcji, natomiast to już jest taka wstępna wzmianka, żeby się już do tego przyzwyczajać. No i mamy tytuł. No, dzięki temu ta czcionka jest troszeczkę bardziej przyjazna może niż ta domyślna Times New Roman. Więc mamy tytuł.
Mamy jakieś paragrafy, no i mamy wstawienie obrazu. Znajduje się to tutaj, mamy znacznik image i mamy argument source, src, czyli źródło obrazu. To, co jest bardzo takie fajne w tym edytorze Brackets, to jest to, że właśnie w tym pasku bocznym te wszystkie obrazy możemy podglądnąć, tak? Wystarczy kliknąć lub nawet najechać na, no raczej klikamy na obraz, no i możemy podglądnąć wszystkie te obrazy. Czy rzeczywiście są one takie, jakie planujemy umieścić w naszym dokumencie HTML. Dobrze, wróćmy jeszcze raz do poprzedniego widoku, więc tutaj mamy po prostu adres, może nie tyle adres, co wskazanie pliku, gdzie znajduje się nasz dokument. Zauważ, że w momencie najechania na tą nazwę pliku od razu pojawia nam się jego miniaturka. To jeszcze to jest też kolejna fajna rzecz w edytorze Brackets. Zatem po prostu podajemy nazwę pliku, jeżeli jest on w tym samym katalogu, ziemia PNG, a argument title, no tutaj wpisujemy to, co ma się pojawić, kiedy najedziemy myszką na obraz. Dalej możemy zmieniać rozmiary tego obrazu. Możemy zmieniać szerokość oraz wysokość. No tu akurat są tak samo ustawione, szerokość, wysokość. Możemy na przykład zmniejszyć szerokość. To tak było poprzednio, ja tu troszkę zmieniłem teraz ten dokument, zapisuję, Ctrl S, odświeżamy. No i widzisz, że tutaj te proporcje się zmieniają, tak? Może być na przykład 200 na 200. Ctrl S, odświeżamy. Tak, no to jest ten obraz. Możemy też ustawić jeden z parametrów, szerokość lub wysokość, i drugi parametr zostanie dostosowany z zachowaniem proporcji. Tak? Tutaj jest szerokość 200, damy szerokość 300 i widzisz, że obraz został powiększony, czy ta wysokość została dopasowana proporcjonalnie. Możemy podobnie zrobić z szerokością, tak? Damy, o, troszkę literówek popełniam, w związku z tym, że tak jak już wspomniałem na poprzednich filmach, filtr do mikrofonu troszkę przesłania mi klawiaturę. O, no to było 300, więc możemy dać 200.
Widzisz, że automatycznie ta proporcja jest dostosowywana. Tutaj mamy odległość, no właśnie, oryginalnie było 50 pikseli, ja może zmienię to 50 na 50 pikseli z powrotem. Jest to odległość w pionie od sąsiadujących elementów, tak? Czyli V-space, vertical space, odstęp 50 pikseli obrazu, odstęp obrazu od sąsiednich paragrafów, czyli od tego, który jest na górze i od tego, który jest na dole, tak? Możemy dać trochę więcej, żeby to zilustrować. No i właśnie. Dalej, jeżeli piszemy tekst, no to warto właśnie stosować znaczniki paragrafu. Chyba że chcemy uzyskać właśnie taki efekt, że obrazek jest no, niejako częścią tekstu, tak? On pojawia się tutaj jako kontynuacja tej linii tekstowej, aczkolwiek no nie wygląda to najlepiej moim zdaniem. No widzisz, tutaj nie ma żadnego paragrafu i w związku z tym tekst czy obraz pojawia się po prostu zaraz praktycznie razem z tekstem. Więc w związku z tym no dobrze jest zastosować paragraf. Wtedy, jak widzisz tutaj, to jest ten paragraf i jest on oddzielony od obrazu. Obraz jest poniżej. Natomiast możemy wykorzystać taki efekt, gdzie tekst znajduje się obok obrazu, po lewej lub po prawej stronie. W tym wypadku stosujemy w argumencie znacznika image taki argument align. Align, czyli jakby dostosowanie po której stronie ma być obraz. Alignment, tak? Czyli może być po lewej. Jeżeli zmienię tutaj na right i odświeżę, no to widzisz, że obraz mamy po prawej stronie, a tekst mamy po lewej. Problem jednak polega tutaj na tym, może wrócę do poprzedniego ustawienia. Tutaj tego nie widać, natomiast kiedy dam na pełny ekran, zobacz, kolejne elementy, czyli kolejne obrazy, no wchodzą nam tutaj no, w to pole niejako po prawej stronie obrazu. Zatem możemy z tego wybrnąć, używając tabelek. Jeżeli nie chcemy, żeby te obrazy na przykład się tutaj zlewały, tak? No, może nie zlewały, ale nachodził ten obraz na pole tekstowe tutaj. Więc stosujemy tabelki, możemy zastosować tabelki, no i wygląda to w ten sposób, tak? Dajemy tabelę, dajemy wiersz, no i w jednej komórce mamy tekst, a w drugiej komórce mamy obraz.
I takie rozwiązanie mamy tu. No i ogólnie możemy też zrobić tabelkę z obrazów, tak jak jest to tutaj. Czyli w każdej komórce mamy oddzielny obraz. I kiedy teraz dodamy tło do tej tabelki, no to widzisz, że wygląda to całkiem fajnie. Więc Twoim zadaniem w tej lekcji będzie stworzenie właśnie takiego dokumentu z obrazami, gdzie tutaj dodasz planety, dodasz ich opisy, tak żeby wykorzystać właśnie tą opcję z tabelą, opcję bez tabeli, gdzie mamy align left, align right, opcję z tabelą i możesz stworzyć właśnie taką tabelkę. Tutaj mamy 3 na 3, twoja może być większa, na przykład 4 na 4, właśnie zawierającą obrazy planet.